Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj mam dla was recenzję kolejnego zestawu z serii LEGO Władca Pierścieni i jest to Pojedynek Czarodziejów. Zestaw ten przedstawia pojedynek, który miał miejsce oczywiście w wieży Orthanc, czyli w siedzibie Sarumana. No tutaj pomiędzy panami doszło do konfliktu i postanowili rozwiązać to wszystko siłowo. Jeden drugiemu dał trochę po głowie, finalnie wygrał Saruman, no ale tylko w tej potyczce, bo później to Saruman dostał po tyłku. No a w międzyczasie jak tutaj troszeczkę Gandalfowi się oberwało, to jak to najczęściej bywa, z pomocą przyleciał Gwaihir, czyli oczywiście ten wielki orzeł. No ale Gandalf też kiedyś uratował mu tyłek, więc tutaj on cały czas ma okazję do rewanżowania się. W każdym razie myślę, że zobaczmy, jak wygląda ta sama konstrukcja. Ona jest niewielka, ale wygląda całkiem przyjemnie, jest dość atrakcyjna dla oka, więc przejdźmy do omawiania tej budowli. Partnerem maratonu Władcy Pierścieni na moim kanale jest sklep Kopalnia Klocków. W mojej opinii najlepszy sklep z używanymi zestawami LEGO. Linki znajdziecie w opisie. Zestaw jest naprawdę niewielki i wydaje mi się, że sama scena mogłaby wyglądać po prostu nieco ciekawiej, gdybyśmy o wiele bardziej rozbudowali tutaj całą tą podstawę, gdyby ta podłoga była o wiele większa, no i też gdyby Saruman miał tutaj możliwość oczywiście rzucania czarów w kierunku Gandalfa i vice versa. No a w takiej formie jest to po prostu taki hmm, bardzo mały przedsmak do tego, co rzeczywiście tutaj się działo. Więc wydaje mi się, że jeśli chodzi o samą konstrukcję, to jest to taki zestaw, żeby po prostu dzięki niemu zdobyć obie figurki czarodziejów. No i tak szczerze mówiąc, to można po prostu je sobie wyeksponować na tym zestawie, w, traktując go jako taką podstawkę do tych minifigurek. No bo tutaj oczywiście konstrukcyjnie nie ma się jak spodziewać fajerwerków, absolutnie czegoś takiego nie dostaniemy. Mamy tutaj takie wielkie krzesło, fotel czy też tron, zwał jak zwał, na którym oczywiście może sobie spocząć Saruman. I tutaj jest pierwsza funkcja bawialna, mianowicie jest taka wajcha, ale pokażę wam to na przykładzie Gandalfa, dlatego że Saruman ma pelerynę i też troszeczkę ciężej będzie nim strzelić. Dość ciasnawo tutaj jest, bym powiedział. Sadzam sobie Gandalfa, no i łup, leci. <laughs> No jeszcze przywalił głową w Palantir. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o funkcję zabawową. Sama konstrukcja fotela dość prosta, natomiast wydaje mi się, że wygląda całkiem nieźle. Jeśli tutaj chodzi o tą strzelistość, wykończenie i tak dalej, jest ok. Wszystko odstudowane. Fakt faktem, no to jeszcze musi być po to odstudowane, żeby tutaj ta figurka mogła tak się wyślizgnąć wręcz z tego miejsca, ale naprawdę jest spoko. Druga funkcja bawialna to takie pokrętło, które przebiega przez całą tą podstawkę i dzięki temu, że sobie obracamy tą wajchą z tyłu, to możemy tutaj sobie kręcić palantirem. No i oczywiście palantir może wydawać się tutaj najciekawszym z elementów, który dostajemy w tym zestawie, No i według mnie rzeczywiście tak jest. Mamy um, dwa elementy, na które on się składa. Jest taki klosz. Identyczne elementy mamy tutaj, natomiast te są e, takie żółtawe, ten jest typowo transparentny. E, To jest element, który choćby teraz możecie mm, dość podobny kojarzyć z zestawów ze Spider-Man Far From Home, gdzie Mysterio miał coś podobnego na głowie. Nie do końca to samo, ale rzeczywiście sam kształt elementu był dość podobny. No i tutaj mamy główkę minifigurki, na której znajdują się dwa nadrukowane oka Saurona. No nie bez przyczyny oka, tak jak na rosole oczywiście pływają, bo oko było jedno, więc tutaj po prostu no z dwóch stron ono zostało nadrukowane, żeby to gdzieś tam lepiej wyglądało. I rzeczywiście spisuje się jako fragment, jako taki element naprawdę całkiem sensownie. Można to też było zrobić troszeczkę inaczej, żeby tutaj jakieś takie nadruki, nie wiem, ogni dać, żeby rzeczywiście ono płonęło, ale wydaje mi się, że też sam ten okrągły element fajnie działa jako taka soczewka i w momencie jak, zobaczcie, odbija się światło, to też ma się wrażenie, że ten obraz jest jakiś taki rozproszony i rozmyty. Co do samego Palantiru, wydaje mi się, że tutaj też można było dać nieco wyższy podest, bo w filmie rzeczywiście on stał na takim no, stojaku właśnie, na takim stojaku ekspozycyjnym. Bardziej wyglądał jak jakiś przedmiot w muzeum, aniżeli coś, czego używa się na co dzień. Tutaj po prostu jest to za nisko, bo w momencie, kiedy postawimy sobie Sarumana tak obok, no to ten Palantir też jest po prostu o wiele większy. On, gdybyśmy mieli tak to bardziej odwzorować, to myślę, że ten element wielkościowo bardziej by pasował do Palantiru, jeśli mielibyśmy się oczywiście skupić na skali. No i tutaj mamy jeszcze jakieś schodki, tutaj jest fragment takiego wykończenia tego postumentu, na którym spoczywa Palantir, ale też bardzo podobają mi się te elementy właśnie takie bardziej ozdobne, gdzie mamy właśnie też takie kopułki, w których spoczywa Palantir, no to tutaj mamy te takie właśnie żółtawe, czy też pomarańczowe bardziej elementy i one wyglądają bardzo spoko. Ja też myślę, że gdyby mieć takich więcej, można z tego zrobić naprawdę ciekawe żyrandole i gdzieś je sobie tam pomontować w różnej konstrukcji, mocach, czy to jakichś domach, mieszkaniach, kamienicach i tak dalej, bo one wyglądają świetnie i zobaczcie, że tutaj mają jeszcze taki element, który bardzo dobrze rozprasza światło, bo mamy takie żłobienia w stylu jakby kryształu. O, i zobaczcie, jak teraz sobie tak tym kręcę, zobaczcie, jak fajnie odbija się światło, jak to wszystko się gdzieś tam obraca w tym kształcie. Naprawdę to jest element ciekawy, przemyślany i też bardzo przydatny, aczkolwiek no nie trafia się tak często w tych zestawach, więc tutaj warto mieć na względzie to, że właśnie w tym pojedynku czarodziejów te dwa elementy się znajdują. No i tutaj co do tych też takich podstaw pod nie, mamy też konstrukcję dość prostą, ale myślę, że chybotliwą, bo tutaj rzeczywiście to jest złożone z pięciu takich prostych elementów, ale wygląda ciekawie. Gdyby tutaj jeszcze trochę wrzucić parę tajli, To też lepiej by to odwzorowało taką podłogę właśnie w formie dużych płytek, które zdobiły pewnie jakichś marmurowych albo z innych kamieni, które zdobiły oczywiście podłogę w Orthancu, ale rzeczywiście i tak to wygląda całkiem nieźle. No i po prostu nie możemy zapominać, że jest to mały zestaw, gdzie raczej on ma nas zachęcić do tego, żeby mocniej zainteresować się serią, no bo dostajemy po prostu namiastkę filmowej sceny i dwie całkiem dobrze wyglądające minifigurki, więc myślę, że też pora się im przyjrzeć. Jak możecie zobaczyć, obie minifigurki raczej łatwego życia nie miały, noszą dość konkretne ślady użytkowania, no ale tak to jest z klockami używanymi, które miały wcześniej jakiegoś innego posiadacza. Co do Gandalfa, myślę, że tutaj mamy fajne porównanie choćby do figurki, którą znamy z przybycia Gandalfa, czyli tej bryczki z pierwszej fali Władcy Pierścieni, gdzie Gandalf różnił się od tego przede wszystkim wyposażeniem, no bo tamten Gandalf po pierwsze miał wielką czapę czarodzieja, tą taką tiarę, po drugie miał też pelerynę. Ten tutaj absolutnie jest tego pozbawiony. Ma w rękach laskę, ten taki swój kostur, którym się podpierał. Tutaj ma te takie długie włosy, które przede wszystkim mogą kojarzyć nam się z figurkami Dumbledora. Co do nadruku na główce, niestety tylko z jednej strony go dostał, a szkoda, bo jest potencjał do tego, żeby alternatywny wyraz twarzy zasłonić włosami. Buźka wygląda w ten sposób, szczerze mówiąc bardzo kojarzy się z odtwórcą Gandalfa, więc jeśli chodzi o wygląd Iana McKellena, to tutaj bardzo on mi się po prostu z nim kojarzy, jeśli chodzi o tą buźkę. Tutaj też widać, że coś się stało z brodą, ewidentnie ktoś go chapsnął albo czymś się zarysował. Nadruk na torsiku dość prosty, mamy pasek, mamy trochę zagięć na materiale, jakiś sznur, no i z tyłu jakby jest kontynuacja tego, co widzimy na przedniej części torsu, więc dość prosto, dość ubogo, bez szału. No ale zobaczmy też, jak wygląda Saruman, tylko dajcie mi chwilkę, ja sobie z powrotem Gandalfa poskładam i go odstawię na miejsce. No i pora zabrać się za Sarumana, który wygląda po prostu lepiej. Przede wszystkim sama laska jest o wiele bardziej atrakcyjna, złożona z kilku elementów. Tutaj jeszcze z tym takim ładnym białym zwieńczeniem. No a co do samej figurki, przede wszystkim bardzo e, ładny element włosów i brody, który jest po prostu jednym odlewem. W przypadku Gandalfa mamy oczywiście dwa elementy. E, ta broda z włosami Sarumana jest gumowa, więc też kompletnie inaczej to e, wygląda. Ona też troszeczkę inaczej się zużywa z upływem lat. Robi się taka, powiedziałbym, bardziej oporna. Co do wyglądu minifigurki, no tutaj ewidentnie widać, że jest to Christopher Lee, bardzo dobrze odwzorowany nadruk. Z tyłu jeszcze taki, popatrzcie, taki zadzior, taki, taki, taka podłość bijąca z tej głowy, naprawdę wygląda to świetnie. No i pięknie zadrukowany torsik, zobaczcie, masa jakichś takich srebrnych elementów, pełno ornamentów, tutaj jeszcze jakieś takie bogato zdobione klamry, naprawdę dobrze to wygląda. Z tyłu, no już jakoś tak bez szału, pelerynka też widać, że po wielu latach dość mocno się zużyła, ale mimo wszystko Saruman jako minifigurka tutaj wygląda po prostu bardzo dobrze, może się podobać, no i może też być takim obiektem chęci posiadania tego zestawu, bo rzeczywiście Pro, po prostu prezentuje się znakomicie, no i myślę, że tutaj z Gandalfem stanowią całkiem fajny duet dwóch minifigurek właśnie z tego zestawu. Czy pojedynek czarodziejów to zestaw wart uwagi? Zdecydowanie tak. Po pierwsze, dzięki niemu możecie w naprawdę całkiem rozsądnej cenie dorwać Sarumana, który pojawia się tutaj, ale też pojawia się w Orthancu, który jest po pierwsze ogromny, po drugie bardzo kosztowny, więc jeśli chcecie mieć Sarumana, to raczej szukajcie sobie tego setu, który można czasem dorwać naprawdę w dobrej cenie, czy to używany, czy nowy. Fakt faktem, nowy oczywiście będzie o wiele droższy, ale też jeśli stawiacie na jakość, na idealną minifigurkę, no to będzie to oczywiście o wiele lepszy wybór. Co do Gandalfa, można w jego posiadanie wejść na wiele sposobów, więc myślę, że tutaj dla niego raczej niekoniecznie warto ten zestaw rozważać, ale dla Sarumana jak najbardziej. Po drugie, Palantir z nadrukowanym okiem Saurona, który też przyciąga uwagę, czy choćby właśnie te dwa e, okrągłe elementy, które zwieńczają kolumny, też są bardzo ładne. To myślę, to są takie najistotniejsze elementy, dla których warto skupić uwagę na tym zestawie. No i jeśli jesteście fanami Władcy Pierścieni, to też warto po prostu posiadać go w swoich zbiorach. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!